Warto eksponować sytuację, gdzie na podstawie wiedzy z uczelni, za którą są czasami całe pokolenia, prawda? Że to procentuje w postaci rozwijania biznesów. Wbrew pozorom takich przypadków nie jest mało także i w Polsce, ale wszyscy zapominają później o tych korzeniach i, i nie jest to do końca doopisane. I później się wydaje, że to się wzięło znikąd, a nic znikąd się, nic znikąd się nie bierze.
Wydaje się, że podkreślanie tego, że my jesteśmy wytwórcą produktów, czy, czy wiedza innowacyjna jest skumulowana w produkcie, to jest prawdą, tylko żeby produkt zaistniał, musi być jego przeznaczenie, musi być procedura postępowania z jego użytkowaniem, musi być cała technologia związana z, ze stosowaniem produktów. W naszym przypadku my mówimy, jak pan profesor raczył zwrócić uwagę, o technologiach medycznych. My nie mówimy o pojedynczym wyrobie. Pojedynczy wyrób jest, ma swoje odzwierciedlenie. Dlaczego? On jest ciekawy wtedy, kiedy on jest innowacyjny. Na tyle innowacyjny, że może być patentem. I on jest wtedy dlatego atrakcyjny. Bo cóż w technologii medycznej można, można patentować? Pacjenta trzeba leczyć. Pacjent musi być, musi mieć opiekę, musi być lekarz, musi być chirurg, musi być całe otoczenie związane z technologią. Tylko jak to zrobić, żeby doprowadzić do tego, żeby w całym cyklu postępowania z pacjentem akurat ten wyrób był wykorzystany, żeby efektywność leczenia było, była najlepsza, to właśnie przez to, że trzeba myśleć o całej technologii, całej technologii medycznej. I to jest naszym zadaniem, właśnie technologia medyczna.
Na początku próbowaliśmy mierzyć tylko przy pomocy liczb poziom innowacyjności. Ale po roku mniej więcej prac zorientowaliśmy się, że to w ogóle jest niemożliwe, prawda? Że zawsze jest tam pewien, jest pewna skala kreatywności, pewna, pewne rzeczy, których w ogóle nie potrafimy opisać, pewne kwestie związane z wiedzą. I tak do projektu dołączyliśmy taką małą cząsteczkę. To było prośba do firm, żeby podawały swoje najbardziej innowacyjne produkty i krótko je opisywały. I zbudowana została sieć ekspertów, która na podstawie tych opisów firm i, i pewnych uzupełniających nie, nielicznych stosunkowo danych y, ocenia y, te, te produkty. Na początku korzystaliśmy z tego jako wzmocnienia naszych ocen, Ale po pięciu latach powstała idea taka, że a może spróbujmy, to już po drodze się okazywało, że, że te oceny tych produktów przez ekspertów, one są bardzo ciekawe, że potrafimy dzięki tak skrzyżowaniu liczb i ocenom ekspertów i wiedzy z firm, połączenie tych elementów daje nam możliwość y, porządkowania tych produktów pod kątem poziomu innowacyjności. Co wydaje się niewyobrażalne, ale wszyscy mówią, prawda, że, że żyjemy w gospodarce opartej o wiedzę, ale ta wiedza na wielką skalę jest marnowana. Podjęliśmy taką próbę, żeby, żeby to wykorzystać. Minęło już blisko sześć lat tej procedury i uznaliśmy, że najwyższy czas, żeby także nie przyglądać się temu produktowi, który jest na samym czele, ale spojrzeć, jakie są za nim. I tak powstał ranking innowacji produktowych.
Myśmy przyjęli myślenie takie, że dla nas wiedza, która jest dostępna, stanowi dla nas state of art, czyli poziom odbicia. Ta wiedza najwyższa obowiązująca w danym zakresie to jest dla nas poziom odbicia. I my dopiero od tej wiedzy szukamy czegoś, co usprawni, co da korzyści, co polepszy i dopiero to jest dla nas poziom, do którego my zmierzamy. Myśmy przyjęli w roku dwa tysiące dziesiątym nową filozofię działania. Sprostać naturze w zakresie medycznym, sprostać naturze, co jest niemożliwe. Z góry zakładamy, że to jest niemożliwe, ale sprostać znaczy sięgać do natury jak najbliżej. I to jest nasz cel naszego działania. Stąd samo w sobie innowacyjność, która powstaje z konieczności akurat takiego myślenia, ona sama musi wynikać. Oczywiście, że, że ona zamykała się poprzednio u nas w haśle, jeśli coś robimy, robimy to lepiej. Oznaczało to, że to jest zrobione, więc następne musi być zrobione lepiej. Ale to jest tylko działalność konkurencyjna. Wtedy patrzyliśmy na to, żeby być na rynku. Teraz nie odczuwamy takiej potrzeby, że my musimy uprawiać działalność konkurencyjną. Oczywiście, że to jest, bo ekonomia to jest zwyciężanie z konkurencją, ale sięganie wyżej, sprostać naturze, to jest nasz cel i, i który nam wydaje się, że, że daje dobre rezultaty. I wydaje mi się, że ten cel zostaje dostrzeżony przez innych i między innymi przez zespół kierowany przez pana profesora Baczko, który skwapliwie gromadzi te dane i tak nam dokładnie tłumaczył, na czym polega ocena działalności innowacyjnej. Poziomem odniesienia dla nas takim minimalnym jest Europa. My się nie patrzymy na to, co się dzieje w Polsce, bo w Polsce raczej medycyna nie jest na najwyższym poziomie. Nie, medycyna może, sprzęt medyczny nie jest na najwyższym poziomie. Europa też ustępuje Ameryce. Jeżeli Polskę a Europę porównujemy, to jest różnica piętnaście procent średnio. Jeżeli porównujemy Europę z Ameryką, to jest jeszcze dziesięć procent.
Więc to jest bardzo duża różnica, jeśli chodzi o, o poziom techniki czy technologii medycznych związanych z techniką, więc w związku z tym my tam sięgamy i te rynki próbujemy osiągnąć. Także mamy wyroby, które są już w całym świecie. Jeden z, z takich przykładów to jest nasz wyrób, który powstał, który został sprzedany do Ameryki. Jest to pierwszy patent, pierwsze I P sprzedane do Stanów Zjednoczonych w historii powojennej Polski.
I co to takiego?
No to jest wyrób do leczenia kręgosłupa, do leczenia małoinwazyjnego, szybkiego leczenia kręgosłupa, który okazał się hitem na, na salach operacyjnych świata i jest upowszechniany już teraz przez naszego partnera ze Stanów Zjednoczonych. No i to jest, to, to jest powstało w ramach systemu D E R O całego, bo my chcemy w całości o, o, obsługiwać kręgosłup, znaczy w całości, żeby raz, żeby wiedza związana z procedurą chirurgiczną z jednej strony, a z drugiej strony technika użyta, żeby były podobne. One dają pewien system. Za każdym razem lekarz nie musi od nowa być szkolony. Łatwiej nam z nim rozmawiać, łatwiej się porozumiewać, dlatego że operacja kręgosłupa jest operacją bardzo, bardzo, bardzo złożoną. To jest układ kostny, mięśniowy, więzadłowy i układ nerwowy z rdzeniem. To jest tak skomplikowana operacja, jedna z najbardziej chyba skomplikowanych operacji, jakie w ogóle się przeprowadza. Oczywiście, że można powiedzieć o sercu. Serce jest bardziej nam bliskie i wrażliwe uczuciowo, a kręgosłup jest również skomplikowany, dlatego że wymaga i tej wiedzy medycznej, chirurgicznej bardzo zaawansowanej, neurochirurgicznej, związanej z neurologią układu i z, układu, i z układem kostno-mięśniowym, czyli tym nośnym. To trzeba razem powiązać.
Ten, ten obraz przyszłości, o którym pan mówi, prawda, żeby sięgać do tych naj, naj, najlepszych rozwiązań, to yy, korzysta się, korzysta się też z takich różnych rozwiązań typu foresighty i tak dalej, czy, czy w niewielkim stopniu, bo na świecie są te wizje rozwojowe opracowywane.
Wydaje mi się, że korzystanie z foresightów to jest korzystanie z uporządkowanej wiedzy, a jednak muszą być wizjonerzy tego, tego działania. Mieliśmy przykład niedawnego człowieka, który nas opuścił i który miał swoje wizje tworzenia, tworzenia elektroniki i, i systemów komunikacji. Tak samo i my musimy sobie tworzyć nasze wizje tego, w jakim sposób będziemy postępować, żeby usprawnić system leczenia, żeby w sposób prostszy i bardziej efektywny pomagać pacjentom, żeby zbliżyć się do natury. Bo cóż jest piękniejszego niż to, że jesteśmy zdrowi, naturalnie silni i piękni.